Witamy w Twitchowych wiadomościach, dziś oj grubo. Newsy z dwóch dni, halloweenowy projekt Dominatora i Kasix, czyżby klapa, streamy halloweenowe, drama Cygusa z Rybsonem, mistrz Polski zgonuje na live'ie, randki u Davida edycja z mikrocypkiem, nowy kontencik u Bungee? To i wiele więcej już dziś. Zacznijmy od tego, że poprzedni odcinek redakcji był halloweenowy, ale jako mega szybka redakcja na czasie wstawiliśmy go po południu, a prawdziwe Halloween rozpoczęło się wieczorem i pojawiło się wiele nowych strojów.
Strasznie, co? To nie Biedronka.
Na dole mnie okradli. Z Kinder Joyów. No co?
Kur... Dobrobyt!
Ale, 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 ej, ale...
Ej, to są lootboxy!
Ja
Stroje strojami, ale podczas Halloween Kamil Demons Amrach zrobił coming out i przedstawił widzom swoją drugą żonę, należącą do jego małego haremu.
Witam serdecznie. Chodź tutaj, moja druga żona Fatima. Chodź tu. <laughs> Chodzi o ten strój głównie. Witam, Fatima. <laughs>
Amrach Sigma, ale no Halloween, to już przeszłość, nie będzie o tym dwóch odcinków, więc czas na jakiś ważny news. I o dziwo będą to złe wieści. C E O Twitcha postanowił wprowadzić jeszcze większą cenzurę na platformę. Od dziś nie można gadać o polityce, swoich poglądach w ciul rzeczy można pod te poglądy podciągnąć, więc pewnie będą sypały się grube bany. Jak będzie ktoś chciał wypowiedzieć się o Tusku albo obejrzeć ziutka, jak podpuszcza staruszków na rynku, żeby ich rozsierdzić na tematy polityczne, no to już nie można. No chyba że ustawimy w ustawieniach streama, że akurat mamy kącik polityczny. Masakra stop cenzurze, Twitch niedługo upadnie, no joke, szukamy nowej roboty jako redakcja. No ale czas na dimy. Mistrz Polski w Lola, jeden z członków K M F tak się nabrzdyngolił w Halloween, że spadł na łeb z krzesła, zrobił intujące staty bardem w gierce i dostał bana. Mowa o nikim innym jak toplanerze K M F Frajergo.
Spać. Została, ej! I ja nie mogę. Reflektor, Boxdel. Dla was gra. Ja i ty tego nie sprostasz.
Widać ewidentnie, że odwaliło tutaj od kaski i pucharu mistrza, od razu łojenie do nieprzytomności i jeszcze stracił dostęp do konta, ale przynajmniej dowiózł kontent dla widza. Niemniej jednak jeszcze większy kontent dowiózł David, organizując randki z Cypkiem, na których ojdziało się.
Jaką masz cipeczkę?
Cipeczkę? O Jezu, no nie mogę ci powiedzieć, mo- mogę Mo- może, może później, tak? Jak będziemy sobie, sobie bliżej.
No dobra.
Słyszałam, znaczy oglądałam jednego człowieka i on miał jedynkę przy, przy niku. I potem się okazało, że on jest P D F-em.
Mhm. To nieprawda.
I tak tylko się chciałam upewnić. Nie, nie, nie mówię o tobie, absolutnie, Cypek, nie mówię o tobie. Mówię o innym.
Nie, nie, nie.
I chciałam się upewnić, czy ta jedynka przy niku coś oznacza, czy nie.
Nie, nie, nie. Właśnie, że nie.
Czy to jest może jakiś kryptonim na P D F-ów, czy
Niestety podczas streama doszło do ataku hakerskiego przez jakiegoś małolata. Nie no, nie oszukujmy się, po prostu David Upo jak zwykle odpierdolił manianę i wpuścił trolla na Discorda, który w kamerze wirtualnej puścił dwóch zapinających się mężczyzn, przez co niestety pousuwane zostały szoty i wody, oprócz tych dwóch, które wykopała redakcja.
Dobra, już.
Dobra, przerzucam Julię. Witamy bardzo serdecznie. Czy działa mikro? Halo, halo. O kuźwa. Ole! Sorry widzowie za to, przepraszam bardzo za to.
Ja pier...
Niemniej jednak pomimo braku szotów, historia potoczyła się tak, że ostatni z rodu Banino wybrał swoją ulubienicę i program zakończył się. Jednak niedługo po końcu show Davida internet obiegły dziwne screenshoty i wiadomości mikroerosomana, który dał się złapać na hak jednej z uczestniczek, którą wcześniej odrzucił. Brak komentarza, Cyprian jak zwykle się nie zmienił, czerwona karteczka. Jak już mowa o niepełnosprawnych, to doszło do dramy pomiędzy ich zaklinaczem a niepełnosprawnym Cygusem. Drama wynikła z tego, iż Artur Rybsonlol Gębicz wypowiedział słowo upośledzony, które oburzyło młodego zadymiarza.
Co masz do Cygusia Pałodenta? Cyguś jest upośledzony przede wszystkim. Nic do niego nie mam.
Nic do mnie nie ma, ale jestem upośledzony, k***a, zajebiście. To są, to są ci streamerzy, którzy będą potem stary wyznawać, wyznaczać, kto jest k***a kim? To co, ja dzisiaj jestem upośledzony, jutro jestem k***a gwiazdą? Ja myślałem, że to ludzie sami sobie kre kreują ścieżkę i wchodzą na takiego, jakim kurwa są, a nie, że jakaś osoba z internetu powie, że na przykład on jest kurwa pajacem i ono dzisiaj jest stary pajacem. Na co dzień stary był korytarz i normalnie widziałeś takie osoby, na przykład szła kobieta i było dziecko i to dziecko zamiast ten to ono...
I to jest upośledzony?
Rozumiesz? To, to jest, to jest upośledzenie.
No rozumiem, rozumiem.
Podczas dramy Cygus powiedział, że w swojej twórczości ma misję, żeby pokazać, że niepełnosprawni też potrafią. Z drugiej strony Gębicz wyjaśnił, że użył złego zwrotu, przeprosił Cygusa i dał mu lekcję, żeby ten przestał zadymiać na siłę, zgrywać głupka pod szoty i spamić u innych streamerów linkami do swoich kaskaderskich szotów.
Dobra lekcja. Zbyt duże łaknienie atencji może być destruktywne dla młodego adepta streamingu i trzeba go trochę przypiłować, żeby nie zrobił sobie kiedyś krzywdy. Stąd też pochwała dla Rybsona i żółta karteczka dla Cygusa. Aha, prawie zapomnieliśmy wspomnieć o wielkim projekcie Dominatora, chociaż Kasix twierdzi, że to jej projekt.
Ja organi- jakby ja organizuję tą grę yy, i będzie tak, będzie Suchar, Nawcia i Ganga będą ze mną grać.
Co by nie było nieważne, czyj to projekt, bo był mega mało dopaminowy, nikt go jakoś za szczególnie nie chwalił, za mało akcji, za duży przestój pomiędzy atrakcjami,
Okej.
No co Dominik pyta, to nie wychodzą. Trzeba złapie dwóch jeszcze.
Kasia, szukaj. Może te dzieci.
No już Ganga chyba do nich idzie, nie?
które same w sobie były dziwne.
Dużo osób jest wszędzie.
Nie no, do chuja pana, chyba stać was na więcej niż jedzie pociąg z daleka, stypa, czerwona karteczka dla Kasi i Suchara. A jedyny viralowy shot z całej gry miejskiej, no to Suchar, który odwalił hamówę na przejściu dla pieszych i normalnie trafił na profil Piraci Drogowi na Xie i pewnie będzie jeszcze w Stopamie.
Hulajnogarze, ci co za, tu zawsze wyskakują z każdej strony, no nie?
Ponadto Bedoes dostał banicję, padł rekord C-wordów na jednym streamie, a więc C-word dalej jest bannable. Influencer miło pożegnał się z fanami i podziękował za piękne chwile na Twitchu. Z ważnych informacji też Pasza Biceps dołączył do klubu Arcuela.
Jak już ta trzecia, czwarta kawa, to mnie tak kurwa zamiast mnie ten, to mnie tak przypierdala, że się robi taki przyjebany, że...
Ale pijesz czar czy z mlekiem?
Trochę dziwne, że osoba z takim P R-em jak Papito sięga po tak potężne zakazane zaklęcia. Niemniej jednak warto wspomnieć o tym, że Amar odkrył Next Level Content, bo ogląda Warsaw Shore z za czasów, jak występowali tam Don Kasjo i inne Wojtki Gole i ma z nich pompę, jak ci dymają jakieś ćpunki.
I tak można żyć, nie?
Tradycyjnie Kasjusz może wszystkim oznajmić, że go zaliczyłam.
No i są takie prawie bannable rzeczy typu śmigło Kasja z bardzo mało przezroczystą cenzurą.
Kurwa! Szma jeba chuja!
No pewnie niedługo każdy ściągnie ten pomysł, jak to kiedyś było z Lukim Steve'em i grą w ciemno z Ibiszem. Streamerzy tylko czekają na free contencik, a liczby Amara były potężne podczas kpienia z gwiazd freak fightów, bo sięgały aż trzech tysięcy, co jak na Amara jest sporym wynikiem. No i co to chyba tyle na dziś. Dzięki za dono i na Raesa.